Hejo, właśnie, to jest moja tableta, taka cała, mam ten, no. Ale gra, jaki mam fajny to, tak tam, no, ten. Dzisiaj może nie wiem, w co sobie pogramy nawet. Ten, nie wiem, może w Avatar World. Robloxa. A i takie Toca Boca, Avatar World, czyli naszej bazy. A, no i takie inne rzeczy. I tyle, dobra. No, to zaraz jak mi się załaduje, to do was wrócę. Nie wiem, kiedy on mi się załadował nawet. Bo byłem w łazience. Farma, dobra. Zrobimy sobie skinko. I teraz trzeba temu skinowi jakieś ubranko zrobić. Takie. Jakieś ładne. No dobra, może być ten róż. Spodenki takie. Rękawiczki. Te. No, taką kamizelkę. Teraz trzeba też. A nie. Taką. To jest ładniejsze. Może